Z tej strony Max i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie w 4 żywioły, rozdział drugi, woda. Tak jest i dzisiaj, jak widzicie po tytule i po miniaturce, pokonujemy bossa. Tak jest, bossik jest lecony. Więc tu jeszcze szybki parkour, nie? W sumie nie musiałem robić, bo i tak jest szybciej, nie? Kurde, no. O kurde. Zadanie. 20 na 10. Boss, widzowie, czy ja jestem na to gotowy? No nie wiem, czy jestem na to gotowy. A czy wy jesteście gotowi? No nie wiem, czy jesteście gotowi. Możecie napisać w komentarzu, czy jesteście gotowi. I macie 3 sekundy na zostawienie suba i łapki w górę. Raz, dwa, trzy. Jeśli wam się udało, to jesteście koksami. A my już zaczynamy z tym bossem. Prawda? Zabijać go. I jak gotowa? Zawsze byłam. Dobrze, zatem rozpoczynajmy. Moje służy Let's go! Tego żem się nie spodziewał. Creeperek! Czekajcie, czekajcie. Strzały komuś wybuchające, tak? Co on robi? Tak, strzały wybuchają, dobra. Czujesz się nieco zmęczona? Ja nigdy nie byłam zmęczona. Moje służy przywoływanie ich to stała przyjemność. A rozklepywanie cię to dla mnie stała przyjemność, patrz. A to jak w ziemię wrzucę, to to wybucha, tak? Okej. A to creepery niby postawię. Ty, bo ja mam dużo szkieletów. Jeszcze chyba mogę zbierać od tych szkieletów, nie? Nie, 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 ja się nie czuję nigdy zmęczona. Ej, ale ja coś mamy robić, czy mamy ich tak pokonywać? Dla mnie to jest to dziwne. Bo tam są jakieś przejścia. Nie wiem, czy to widzę, nie będzie koniec, jak tego bossa pokonam. No, no, no.
Ej, bo ja jestem jakiś odporny, bo ani razu mnie żaden fireball nie walnął. Taki by the way. Kurde, walnął teraz. Nigdy się nie czuję zmęczona. Ja nigdy nie jestem zmęczona. No, ej, no to mi tutaj nie pasuje. Czekaj, bo tam są guziki, może mam po prostu w nie strzelić. Coś stanie. Dobra, strzelamy, widzowie. Trzeba sobie przycel... No nie, no. Kurde. Dobra, jest jedno. Nie, ja nigdy się nie czuję zmęczona. O kurde, no. Dobra, jest drugie. Kurde. A czy mi się wydaje, że coraz więcej się tego respi? Po prostu strzały, myk, myk. I bum, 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 i bum. Dobra. Dobra. Mam wszystko. Dość może. Masz moc ognia, ale przed wodą się nie obronisz. Utopię cię. Co mamy robić, żeby... Gdzie to jest? Nie mam dzisiaj, twoja śmierć jeszcze nadejdzie. Co ja mam zrobić? Chyba serio zaraz zginę. Mało wydarzeń, ja miałem to zniszczyć i tyle? No nie no. Co ja miałem? A dobra. A nie chcę, żeby moja śmierć nadchodziła. Chcę, żeby twoja nadeszła. Nie! Nie, zaraz ja będę fajadnie. Nie wkurzaj mnie, ty bosie walony! A nie chcę. Ile ona mi to... Nie, ta wiedźma musi zginąć. Wiedźma musi zginąć. A nie chcę, żeby moja śmierć nadchodziła. Zlituj się nade mną. Cios ma dziąsło. Dobrze.
Ła, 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 ła. Muszę to szybko przejść. No spokojnie, widać. Ja nie chcę, że... No i dupa. Teraz dupa. Jest. Nie, popuszczę ci więcej wody. Fajnie mi się walczy z tym bosikiem. Tylko na początku nie ogarnąłem, o co chodzi. Ostateczna mobilizacja. No, no! Widzowie! Refika trzeba w końcu zjeść, nie? Żryj! Poczwa. Tam jeszcze stoi? Jeszcze żyje? Nie, ja nie chcę, żeby było ostateczna mobilizacja. Nie. Mobilizacja, sorry, mobilizacja. Nie. Ratunku. To było tak bez kitu, że... Opa, to już jest dźwignia odpalona, więc... Przydałaby się już więcej dźwigni gdzieś? O. Nie, jakim cudem nie zbliżaj się do mnie! Zatopić jaskinię? Oni chcą mnie zatopić! Masz prawa zatopić. Włóż kryształ dusz do tej wcześniej. Kryształ dusz, nie wiem, to jest to. Nie to. 100. Nie to. 100. Nie to. Nie wiem. Które to jest? Które to jest? Widzę, nie wiem, które to jest. Tego nie mam.
Ej, widzowie, ja bez kitu tego nie mam. Kryształ dusz. Ja tego nie mam. Czekajcie, co to jest? Są dusze. Kryształ dusz. Tak, to jest to. Jeszcze nie dostałem artefaktu wody. To jest to! Kryształ dusz. Zamyka duszę demonów. Tego nie miałem. To jest jego dusza, nie? Lorda Flusana. Flusan. Dobra. Pamiętnik. Tak, mam już drugi artefakt. Jest taki ładny. Muszę uważać, żeby od tych dodatków mocy nie pomieszało mi się w głowie, ale teraz należą mi się wakacje. Dużo emocji jak na jedną wyprawę. Czy to jest koniec? Koniec? Sekrety. Sekret. No. Skończyła się mapa 4 żywioły. Jeszcze Artur nie nagrał 4 żywioły rozdział trzeci, czy tam, no nie nagrał jeszcze ziemi i powietrza, tak? I ma chyba raczej nie nagrać, tylko wrzucić tą mapę. Sorry, pomyliło mi się. Ale z tego co wiem, to no, nagrał 4 żywioły rozdział świąteczny. No prawda po świętach, ale mogę zagrać, żeby zrobić taki klimacik świąteczny trochę. Zakończenie. Dziękuję za pobranie, przejście mapy 4 żywioły rozdział drugi woda. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś. Wszelkie błędy i niedopracowania zgłaszaj mi proszę, już niedługo kolejne mapy. Czyli fajnie, aby powstał jeszcze kolejny rozdział. Mi się ta seria bardzo podoba, lubię grać w te mapy. A wy chyba lubicie oglądać, jak widzę po wyświetleniach niektórych. No prawda, teraz coś trochę mniej, bo mi wyświetlenia spadły, bo mnie sobie na YouTube nie było i w sumie dlatego chyba. Czy udało ci się znaleźć 10... Ja nawet jednego chyba nie znalazłem. Udało ci się znaleźć 10 sekretów, włóż je do skrzyni, a następnie pomieszczenia albo odblokować specjalną lokację. A to? A te punkty to po co? Po co?
A to... Symbol fal. Symbol morza. Nope. Czy ja mam tylko symbol fal? No to wychodzi. Patrz. Dobra, widzowie. Robi się tak. Sorry, tak to bym nie wchodził, ale muszę wam pokazać, co tam oczywiście jest, bo wy pewnie jesteście ciekawi. Tak go. Minecraft. Ej, ja po angielsku teraz się skapnąłem wszystko, nie? Dobra. Fajerwerki. O kurde. To fajne. Ja. Czekaj, do dynamit? Co? Pięknie. Ej, bo ile ja mam tutaj tak stać? Ach. Dobra, koniec. Wieśniak, GG wieśniak. To nie gra. A, mogę sobie zagrać. No będzie tak. A. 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 Co? Co? Co to jest? Co to było? To będzie zablokowane 100%. 100% chyba. Jak to montażysta zablokuje, no. Co to jest? Nie, nie bluruj tego, mam tu gdzieś. Co? I co? Co dostałem? Mining. Co to jest? A szybsze kopanie. Powolniejsze kopanie. Ale po tym powinienem chodzić jak tralala po tym.
Black Russian! Pijemy! Albo teleport do dynamitu. Nie! Nie, czekajcie, widzowie. Walić! Nie! Nie! Nie, chłopie. Uwielbiam cię za to, nie? Po co tyle w sumie wziąłem? Nikt tak nie tego. A pójdę po mnie tego Creative'a. Dobra, muszę się wyżyć za te wszystkie mapy takie głupie. Oczywiście miałem lekkiego laga. Jak zwykle. Mieliście laga. Nie wiem, widzowie, jak wam laguje, a mi ogólnie w grze nie laguje. Nie wiem, co się z tym OBS-em dzieje. Jeśli wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Tam na dole taki czerwony przycisk subskrybuj, zamieńcie go na szary, jeśli tego jeszcze nie robicie. A my widzimy się już w kolejnym filmie. Nara!